No, tak w kwestii porządkowej, bo dawno się nie odzywałem, więc się dzisiaj odezwę. Jeśli Madzia będzie wam dobierać, mówię o C I A, współpracować z wami i dobierać wam te ohydnej natury baby, które transponuje i na chamę wciska i miesza tutaj cały czas, dopóty nie będzie między nami żadnej współpracy. Żadnej. Po prostu będę zawsze na niej wszystko będę yy, kasował. Dlaczego? No odpowiedzieć sobie na to musicie sami. Ostatnio po jej wybrykach, yy, po jej yy, pomysłach tak zwanych syfiastych mieliście dwa zamachy. No chyba że waszym celem jest e, bycie w ciągłym ataku, bycie w ciągłym zagrożeniu, życie w ciągłych okopach. No to wtedy tak, no to wtedy możecie sobie robić tego typu heca, ale na mnie nie liczcie zupełnie wtedy. Z pewnymi ludźmi nie można współpracować, ponieważ ci, którzy zdradzili raz, zdradzą kolejny i kolejny i kolejny. A pani Madzia i jej wybujałe ego i cała ta jej grupa, która tam pali te wasze źródła, tych waszych informatorów, którzy są waszymi informatorami niby. No jak widzicie, e, francuską kurwę zatrudnienie opłaca się później bardzo wysokimi stratami w ludziach. Dopóki nie przyjmiecie tego do wiadomości, dopóty nie będzie między nami żadnych kontaktów w ogóle. Nie będę się odzywał, nie, nie loguję się, jak widzicie, w Waszyngtonie. Nie ma to sensu. E, pan Brown, jeżeli macie kogoś takiego jak Brown, jeżeli macie kogoś takiego jak ona, która tak, na, tak naprawdę jej zadanie polega na paleniu e, waszych zasobów, to jest absurdalne w ogóle, to wszystko jest jednym wielkim absurdem i to ciągłe mieszanie jest nieprawdopodobne. No widocznie takie ma zadania, że miała się do was dostać, miała do was e, dostęp i, i teraz e, macie strzelaniny w szkołach, strzelaniny w różnych przybytków dla ludzi kochających inaczej. No, współczuję. Natomiast wypieprzenie Andrzeja Tate'a to dobry rok, e, tak samo jak <laughs> dobry był dla Petera Jordana, to jest wiadomo, dwa asy. Dwa asy, może wkrótce zamieszkają w Moskwie. Jak mówi jedna z adwersarek, mają taki problem, wielki porządek świata ma z nimi <laughs> problem. Także tego. Także taki mój message. Nic więcej się nie zmieni, bo widzę, że nie dociera do Waszyngtonu nic zupełnie. Tępi jesteście po prostu jak buty z prawej nogi. Dopóki nic nie zmienicie, nie zmienicie przede wszystkim ludzi, którzy z wami współpracują, dopóty nic nie ulegnie zmianie.
Nie wiem, czy to robicie specjalnie, żeby mieć jakiś argument do ataku, do kontrataku, do odpowiedzi, do oddania. Naprawdę przemyślcie to, co robicie, bo to wszystko nie idzie w dobrym kierunku. No chyba że jest tak, jak ma być, jak mówi jeden z waszych uciekinierów, który, który podpierdolił tutaj siedemdziesiąt milionów z Madzią i wysłali go w kosmos. Teraz pewnie gdzieś w przestrzeni piecze macę pod Izraelem. Buziaczki.